Jestem geniuszem, coś zrobiłem i wykasowałem sobie poprzedniego shorta, bo chyba chciałem usunąć jakąś <laughs> inną wersję roboczą. Nieważne. Chodziło mi o to, że Trzaskowski przegrał również dlatego, że znacie jego historię. Znamy go od 10, 15 lat. Był prezydentem Warszawy i w sumie jest nadal. I tyle chyba, nie? Tak powszechnie. Oczywiście wiemy, że jest wykształcony, bo to zostało już bardzo starannie wyśmiane, że ma głupi uśmiech, bo lepiej, żeby się w ogóle nie uśmiechał i tego typu rzeczy. Tutaj sztabowcy PiSu się bardzo postarali, żeby to obśmiać. Z drugiej strony jakoś od samego sztabu PO tego zabrakło, a to też się liczy. Natomiast Karol Nawrocki, człowiek z blokowiska, poznał samotną kobietę z dzieckiem, wzięli ślub, wychował to dziecko, chwalebne, piękna historia. Potem zrobił doktorat, został dyrektorem Muzeum II Wojny Światowej, a następnie dyrektorem IPN-u i kandydatem na prezydenta. Wspaniała filmowa historia. U Rafała Trzaskowskiego też jest taka historia, ale lepsze było to, jak Stanowski obśmiał to, że Trzaskowski pływał z delfinami, czy jakoś tak. No to można było też obśmiać. Stanowski oczywiście też swoje zrobił, prawda, bo mógł wziąć książkę Tadeusza Batyra, no ale nie wziął. Także historia też ma znaczenie.